Jeśli chcesz się u mnie szkolić, odpuść sobie. Jeśli przyłapię cię na bieganiu z odbezpieczoną bronią, odczujesz na własnej skórze, jakie są tego konsekwencje. Na trening w tym miejscu trzeba sobie zasłużyć, nowicjuszu.
Potrafię się bronić.
Tak twierdzisz, ale założę się, że na widok oblatywacza albów zabunkrujesz się gdzieś z całą resztą.
To M K siedem czy M K osiem mają nieosłonięte zbiorniki paliwa. Ukrywanie się przed nimi to najgorsza strategia. Trzeba unikać ostrzału i wycelować w boczne wywietrzniki przy pierwszej okazji.
Chcesz mi wmówić, że potrafiłbyś przechytrzyć ich systemy radarowe?
Lepiej salwować się ucieczką niż kryć.
Akurat. Schowałbyś głowę w piasek na sam ich widok. Ale może któregoś dnia sprawdzę, co potrafisz. Nim ten dzień nadejdzie, skup się na treningu.
Jakie mamy szanse w walce z albami?
Marne. Straciliśmy już wielu zasłużonych żołnierzy. Tylko dzięki strategii opracowanej przez sędziego Ulbrichta Hort nie upadł jeszcze pod naporem wrogich wojsk.
Jak mogę rozpocząć trening?
Szkolę tylko akolitów i wyższych od nich rangą. A nawet wśród nich przeprowadzam selekcję. Musisz być w stanie wiele poświęcić. Zgłębiać tajniki sztuki walki, nie tylko płynącą z niej brutalność.
Jesteś instruktorem sztuk walki?
Nazywam się Hagen, jestem paladynem. Nie uczę samej walki. Uczę sztuki walki. Ciało, umysł i dusza wspólnie przekuwają się w najpotężniejszą broń. Trenuję tylko najszlachetniejszych, najsilniejszych i najmądrzejszych. Wojna na tej planecie toczy się, odkąd tylko tamta cholerna kometa zderzyła się z jej powierzchnią, sprowadzając tu ELEX. I tylko my możemy położyć temu kres.
Wspomniałeś, że jesteś paladynem.
Zgadza się. Nikt inny nie ma prawa nosić takiej samej zbroi jak ja. Ale paladyni to nie tylko walczący w imię Kalana wojownicy z wyjątkowymi umiejętnościami. Jesteśmy też badaczami. Szukamy nowych zastosowań dla Eleksu.
Jak mogę zostać paladynem?
Ha, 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 moment. Mówisz poważnie?
Tak.
Najpierw musiałbyś udać się do sędziego Reinholda i udowodnić mu, że jesteś godzien zostania klerykiem. Jeśli dowiedziesz mu swojej wartości, dostąpisz zaszczytu zostania jednym z akolitów. Dopiero wtedy rozpoczniesz swoją podróż. Akolita może awansować na emisariusza, jeśli odbędzie odpowiedni trening i zdobędzie uznanie. Dopiero jako emisariusz masz szansę zostać mianowanym na paladyna. Jeśli naprawdę chcesz osiągnąć ten cel, musisz dążyć do niego etapami. Inaczej nigdy się nie rozwiniesz.
Wiesz coś o handlu dopalaczami w horcie?
Wiem tyle, że nie mam z tym nic wspólnego. Nie chcę też zostać w to zamieszany. W walce chodzi o szlachetność. Dopalacze są tego przeciwieństwem.
Jak mogę się tu czegoś dorobić?
Musisz zrobić kolejny krok i pokazać, że jesteś zdolny do poświęceń. Tydzień temu na hort napadły mutanty. Przybyły gdzieś z północy lub północnego wschodu. Ocalali agresorzy powrócili w tamte rejony. Ludzie, których wysłałem za nimi w pogoń, nie powrócili. Jeśli dowiesz się, skąd przychodzą mutanty, zostaniesz sowicie wynagrodzony.
Wymorduję te mutanty.
Prześlę ci współrzędne miejsca, w które wysłałem swój oddział. Spróbuj się dowiedzieć, co przyciąga te ścierwa tak blisko hortu. A gdy już się ich pozbędziesz, zgłoś się do mnie. Odmaszerować.
Co masz dobrego?
Dobra.